W tym nagraniu omówimy sobie wszystkie najważniejsze koncepty hurtowni danych, zarówno w wariancie hurtowni klasycznej, którą tworzymy w Oraclu, S Q L Serverze, Greenplum czy Teradacie oraz tych nowoczesnych jak Snowflake, Google BigQuery czy Amazon Redshift. Z tego nagrania dowiesz się więc nie tylko, czym hurtownia danych jest i czym różni się od bazy danych, ale powiemy sobie również, czym się różni proces E T L od E L T, bo kolejność operacji to jest jedynie mniej istotna rzecz. Powiemy sobie również, czym są różne techniki modelowania hurtowni danych, jak inmon, Kimball, Data Vault dwa zero czy One Big Table oraz jakie umiejętności i jaką wiedzę musisz dzisiaj posiadać, jeśli chcesz pracować z hurtowniami danych zarówno w tym wariancie hurtowni klasycznej, jak i nowoczesnej. Puk, puk. Dzień dobry. Cześć, ja mam na imię Darek, od ponad ośmiu lat pracuję jako programista baz danych, a na tym kanale dzielę się z Tobą moją wiedzą w prosty i zrozumiały sposób. Inspiracją do nagrania tego materiału był komentarz użytkownika pod jednym z moich innych filmów. Jeśli Ty masz swoją propozycję, też byś chciał zobaczyć na tym kanale materiał na jakiś konkretny temat, to śmiało daj mi proszę znać w komentarzu pod tym nagraniem. Dzisiaj oczywiście zajmujemy się hurtowniami danych, a nie bazami danych, natomiast zacząć chciałbym od omówienia króciutko, czym baza danych jest, bo poprzez porównanie płynnie przejdziemy do wyjaśnienia tego, czym jest hurtownia danych, czym się różni i zagłębimy się w detale. Baza danych jest to system do zarządzania danymi, dokładnie tak samo jak hurtownia danych, natomiast na tym się podobieństwa kończą, ponieważ w bazie danych jej celem jest to, żeby wspierać operacyjną działalność przedsiębiorstwa, czyli taką bieżącą działalność. Za chwilę przejdziemy do przykładu. I dane do bazy danych trafiały z jakichś aplikacji, czyli mamy strony internetowe, jakieś aplikacje desktopowe, różne aplikacje na smartfony na przykład, internet rzeczy, każdy system operacyjny może mieć tam jakąś inną aplikację, ale ona pod spodem jest skomunikowana z bazą danych i my na potrzeby naszych rozważań ograniczmy się do baz relacyjnych, inaczej potocznie mówiąc baz S Q L-owych jak Oracle, Postgres, S Q L Server, MySQL, pomijając te bazy danych NoSQL-owe, bo z punktu widzenia omawiania hurtowni danych nie ma to znaczenia, a po prostu nam niepotrzebnie by to skomplikowało. I więc baza danych to system, w którym zarządzamy danymi i mamy tu do czynienia z przetwarzaniem transakcyjnym, gdzie mamy dużo, ale bardzo krótkich transakcji, które właśnie tą operacyjną działalność wspierają. Przykład. Firma InPost, czyli usługi kurierskie, dostarczania, zamawiania paczek. Możemy sobie wyobrazić, że kurier, który na przykład ma dostarczyć paczkę, musi mieć możliwość na przykład odczytu, jaki jest adres dostawy danej paczki albo do którego paczkomatu ma jechać i które paczki odebrać. Ty, kiedy chcesz nadać paczkę, no to też idziesz na właśnie stronę internetową, w aplikacji na telefonie klikasz, wygeneruj jakąś tam etykietę, którą później naklejasz i może do tabeli z etykietami ląduje insert. Później na przykład paczkę odbierasz, więc też na pewno musi jakiś insert iść do bazy danych, że ty już tą paczkę odebrałeś, a może jest to update i zmienia się status paczki na odebrana, a w kolumnie data odebrania ląduje jakaś data, kiedy tą paczkę rzeczywiście odebrałeś, więc na tym polega baza danych. Mamy tutaj trzecią postać normalną, trzy N F to oznacza normal form po angielsku. O tym, czym jest normalizacja, postacie normalne, ja już nagrywałem odcinek, więc odsyłam Cię po prostu do niego, link znajdziesz w opisie tego nagrania. A między aplikacjami a bazą danych mamy do czynienia z zapisem danych albo ich odczytem. Potocznie możemy też mówić na to operację C R U D, Create, Read, Update i Delete. I to jest baza danych. Jeśli przejdziemy do hurtowni danych, no to poza tym, że to też jest system do przetwarzania danych, no to już mamy dużo więcej różnic. Zacznijmy od takiego ogólnego spojrzenia na hurtownię danych. Hurtownia danych nie jest do tego, żeby wspierać bieżącą, operacyjną działalność firmy, żeby po prostu firma mogła zarabiać pieniądze i działać, tylko jest do podejmowania raczej takich strategicznych decyzji, czyli chcemy znaleźć odpowiedź na jakieś pytanie, które pomoże nam, żeby osiągnąć jakieś korzyści dla firmy takie bardziej długookresowe. Na przykład chcemy wiedzieć, które paczkomaty, które te punkty, gdzie możemy odbierać paczki, są najbardziej oblegane, bo może trzeba by zwiększyć rozmiar paczkomatu, z jakiegoś średniego dołożyć kilka kolejnych, albo w najbliższej okolicy dołożyć kolejny paczkomat. No i żeby być w stanie odpowiedzieć na takie pytanie, no potrzebujemy danych z różnych źródeł, więc hurtownia danych to jest system integrujący dane, który nie tyle, że ma powiązaną jakąś aplikację, która tam zapisuje dane, tylko mamy różne tutaj systemy, czyli możemy mieć na przykład inną bazę danych dla użytkowników, którzy na iPhone'ach korzystają z InPostu, innych dla tych, którzy korzystają z Androida, jeszcze inną bazę danych, albo nie tyle bazę danych, a może zrzuty jakichś plików dla osób, które ze strony internetowej korzystają. Jeszcze możemy mieć na przykład na Oraclu jakiś system księgowy, na którym będziemy mieli informacje o, o przepływach finansowych. No i teraz jeśli ja bym chciał odpowiedzieć na pytanie na przykład, jak długo paczka czeka na odbiór, w zależności od czego, jaki, jaka jest metoda opłacania tej paczki, czyli jak tworzysz, jak kupujesz paczkę, no to możesz płacić, nie wiem, jakimś blikiem, przelewem, może przelewem standardowym i tak dalej. Jakbym chciał taką analizę zrobić, no to musiałbym wybrać dane na przykład z systemu księgowego na Oraclu, musiałbym wybrać dane od użytkowników Macu, na przykład z MongoDB, musiałbym wybrać dane od użytkowników Androida, na przykład z MySQL-a i tak dalej. I teraz te dane trzeba by wrzucić w jedno miejsce. I tym jest hurtownia danych, więc ona służy do wspierania strategicznych operacji wykonywanych przez firmę, a nie tych bieżących operacyjnych. I tu nie mamy O L T P, tylko O L A P. O L T P to był Online Transactional Processing, czyli przetwarzanie transakcyjne. Dużo, ale bardzo krótkich transakcji. Wy-, wygeneruj etykietę, powiedz, że ta paczka jest odebrana, odczytaj jakieś tam pojedyncze rekordy z tabeli. Tutaj ma, na, natomiast mamy do czynienia z analizą danych, czyli szczytaniem bardzo dużej ilości danych, więc tych transakcji, jeśli, jeżeli w ogóle możemy mówić o czytaniu danych jako transakcji, jest mało, ale one dotyczą dużego zbioru danych.
No i jak też widzisz, cała architektura hurtowni danych jest zupełnie inna, bo tutaj właśnie mamy źródła danych, które procesem E T L, zaraz o tym powiemy sobie więcej, zaczytujemy do hurtowni danych, czyli in-, innymi słowy E T L to jest Extract, Transform, Load, czyli potocznie mówiąc musimy po prostu te dane wybrać i wrzucić do bazy danych. Tutaj je musimy zintegrować, oczyścić, przetransformować, połączyć, odfiltrować, robić masę różnych S Q L-owych operacji po to, żeby móc później odpowiadać na pytania. I kiedy już mamy dane takie gotowe do analizy, no to tutaj najczęściej korzystamy z jakichś narzędzi, na przykład do wizualizacji, jak Power B I, Tableau, gdzie w graficzny sposób, taki bardziej przejrzysty dla osób nietechnicznych, bo nie każdy przecież dzisiaj musi umieć programować, prezentujemy te dane z wynikami, na przykład jak w różnych częściach kraju wygląda obłożenie paczkomatów, albo jak długo te paczki czekają na odbiór w zależności od metody płatności i tak dalej. No i żeby jeszcze ten proces uczynić kompletnym, to w nowszych systemach też bardzo często mamy do czynienia z reverse E T L, to nie myl tego z E L T, bo o czym tym jest E T L, E L T będziemy za chwilę mówić. Reverse E T L to chodzi o to, że proces wygląda na odwrót, to znaczy nie, że mamy jakieś źródła danych, z których dane wczytujemy do hurtowni, tylko robimy na odwrót. Z hurtowni danych dane wczytujemy do źródeł. Po co? No bo kiedy zintegrowaliśmy już dane i mamy bardzo fajne dane wartościowe, na podstawie których jesteśmy w stanie podejmować jakieś decyzje albo po prostu je analizować w taki wartościowy sposób, to teraz te aplikacje, które kiedyś tu na początku procesu stanowiły dla nas źródło danych, one być może też chciałyby z tych informacji korzystać i dla osób, które są administratorami, użytkownikami tych aplikacji, te dane też mogłyby być wartościowe, więc mamy nawet dedykowane narzędzia, nie E T L-owe, a raczej do reverse E T L, które te dane z hurtowni danych do tych zewnętrznych aplikacji eksportują. To tyle, jeśli chodzi o taki duży obrazek, czym hurtownia danych jest, a teraz przejdziemy do szczegółów. Najpierw zajmiemy się tym małym elementem, czyli wybieraniem danych ze źródeł do tej warstwy stagingu. Warstwa stagingu to jest taka warstwa, gdzie przechowujemy przyrost, czyli no za każdym razem nie możemy przecież pobierać ze źródeł wszystkich danych, tylko pobieramy to, co się zmieniło. Jeśli ten proces E T L, powiedzmy kopiowania, przenoszenia danych odbywa się co godzinę, no to za kolejnym razem ja tylko chcę do wrzucić tutaj tylko te etykiety, które zostały w ciągu ostatniej godziny wygenerowane, tylko te paczki, które zostały w ciągu ostatniej godziny nadane, a nie wszystkie. Warstwa integracji to jest taka warstwa, gdzie modelujemy dane, gdzie łączymy wiele tabel w jedną, gdzie odrzucamy niepotrzebne dane, gdzie na przykład ten sam kurier może mieć inne I D w każdej z baz danych, więc trzeba skonsolidować te dane, a warstwa prezentacji to warstwa taka, gdzie ułatwiamy analizę, jeszcze też więcej za chwilę sobie o tym powiemy. Więc skupmy się na razie na tym pierwszym, powiedzmy, kwadraciku, czyli przenoszeniem danych ze źródeł do warstwy stagingu. Ten proces nazywa się C D C od słów Change Data Capture, czyli uchwyć zmianę danych. No bo jak mówiłem, nie możemy w kółko całych danych przeładowywać, byłoby to niewydajne, kosztowne. Wybieramy tylko to, co się od ostatniego procesu ładowania zmieniło. I teraz proces wygląda w ten sposób, że musimy wyłapać, co się zmieniło. Później te dane musimy przetransformować do takiego postaci, jakie mamy tutaj w stagingu. Zazwyczaj są to S Q L-owe po prostu tabelki, więc jeśli mamy na przykład dane w plikach, no to musimy te dane z pliku, na przykład C S V, zamienić tak, żeby pasowały do kolumn tabeli. No i musimy też te dane dostarczyć, czyli po prostu je załadować. Tak wygląda proces, nic skomplikowanego. Natomiast metody tego, w jaki sposób jesteśmy w stanie ten proces przeprowadzić, jest ich wiele, natomiast nie będę się zagłębiał w detale, jakby tego typu wiedza Cię interesowała, nie tylko o procesie C D C, ale generalnie hurtowniach, bazach danych, S Q L-u, no to przypominam, że możesz zapisać się na newsletter, gdzie otrzymasz ode mnie bonus, jakąś książkę w P D F-ie oraz do tego w każdą środę będziesz ode mnie otrzymywał na swojego maila bazodanowy newsletter, gdzie będę się takimi informacjami z Tobą dzielił. Teraz metody Change Data Capture, jest ich kilka. Pierwszą z nich to jest Transaction Log Based, czyli taka, gdzie bazujemy na logu transakcyjnym. Każdy system źródłowy ma inną architekturę, ale ma taki plik transakcyjny, w którym zapisuje sobie informację o tym, że ktoś na przykład wykonał inserta, update'a czy delete'a. W Oracle jest to plik redo log, w S Q L Serverze transaction log, w Postgresie plik W A L i jakbyśmy każdą inną bazę danych, system bazodanowy wzięli, to ten plik mógłby się inaczej wygl-, nazywać i być inaczej oczywiście też zbudowany, ale istnieją narzędzia, które z takich plików transakcyjnych wybierają te zmiany, no i w związku z czym mamy ten pi-, punkt pierwszy załatwiony, no bo po prostu w zależności od cykliczności naszego procesu wybieramy to, co się od ostatniego ładowania danych zmieniło. Możemy też mieć podejście na podstawie triggerów. Trigger to jest wyzwalacz, czyli taki program, który na przykład będzie zapisywał do oddzielnej tabeli logów informację, że ktoś coś dodał, usunął, zmienił. Czyli mamy tabelę z pracownikami i tabelę pracownicy podkreślenie log. I jak tylko ktoś wykonasz inserta, update'a, delete'a na tabelę pracownicy, to ta informacja zostanie zalogowana do tabeli logów i wtedy możemy sobie tam zasięgać informacji, co się zmieniło. Możemy też mieć podejście w oparciu o taki typ danych timestamp, czyli na przykład kolumnę last update date, data ostatniej aktualizacji, gdzie zapiszemy informację, kiedy dany rekord był ostatnio zmieniony i jeśli później patrzymy, o, data zmiany jest większa od ostatniego uruchomienia procesu, no to też tu była zmiana i to zasilamy do hurtowni. Snapshot based to taka sytuacja, kiedy po prostu mamy zrzut tabeli z danego, albo tabeli, w jakimkolwiek to by nie był format, bo to może być nawet plik P D F, tak? Ale mamy zrzut danych z konkretnego momentu w czasie i wtedy musimy też sobie rozpoznać, co się zmieniło i to zaimportować. Full reload to sytuacja, kiedy ładujemy wszystko od początku, bo to wbrew pozorom czasami ma sens, jeśli mamy małą tabelkę, ona ma dwieście rekordów, bardzo rzadko się zmienia, tam są niskie przyrosty, no to zamiast śledzić, co się zmieniło, możemy powiedzieć, a dobra, czyścimy wszystko i ładujemy od początku.
I event-based to jest takie bardzo modne, nowoczesne podejście, kiedy na przykład wykorzystujemy Kafkę do tego, żeby śledzić, że jak tylko coś się zmieni na źródle, to my to od razu zasilamy tutaj. Więcej o tym jeszcze za chwilę w tym nagraniu opowiem. Więc to jest mechanizm Change Data Capture. A teraz przejdziemy do warstwy integracji, bo jak mamy już te dane, które się zmieniły w systemach źródłowych, które potrzebujemy do analizy, to zanim będziemy je mogli analizować, musimy je jeszcze tutaj ustrukturyzować, czyli uspójnić, wrzucić w jeden model danych. No i tu jak widziałeś, napisałem inmon, Kimball, Data Vault dwa zero, O B T, to są takie cztery najpopularniejsze modele do integrowania danych w hurtowniach danych i teraz chciałbym Ci krótko o nich opowiedzieć. Jeśli chodzi o każdy z tych modeli, to on działa bardzo podobnie. Mamy jakąś warstwę stagingu, finalnie mamy warstwę prezentacji i ona najczęściej jest, ma postać zdenormalizowaną, czyli to są jakieś tabele faktów, wymiarów, czyli model właśnie, e, gwiazdy bądź płatka śniegu, ale ta warstwa integracji się różni. Jeśli chodzi o Inmona, to było pierwsza z takich modeli hurtownianych, to mamy trzecią postać normalną, czyli dokładnie tak samo jak w bazie danych, czyli mamy znormalizowane tabelki. U Kimballa mamy trochę inaczej, bo mamy tabelę faktów i wymiarów. Ja nie chciałbym teraz wchodzić w detale, ale generalnie chodzi o to, że dzielimy tabelę na takie dwie kategorie, na takie miary, które są najczęściej wartością liczbową oraz wymiary, czyli na przykład mam sprzedaż, to będzie tabela z faktami, gdzie mam tylko klucze obce do tabel wymiarów i mam napisane, że I D produktu piętnaście zostało kupione przez I D klienta dwadzieścia w sklepie o I D dwadzieścia siedem i mam na przykład cenę tego produktu, tak, albo wartość tego, tej transakcji, ale jakbym chciał szczegółowe informacje o produkcie, kliencie czy sklepie, to muszę iść do tabeli wymiaru i mogę budować model bardziej lub mniej zdenormalizowany, który przypomina właśnie gwiazdę albo płatek śniegu. To jest model Kimballa. Jeśli chodzi o Data Vault dwa zero, to nie mamy faktów i wymiarów, nie mamy postaci normalnej trzeciej, tylko mamy huby, linki i satelity, czyli huby to są identyfikatory, satelity to są atrybuty, które te identyfikatory opisują, a linki to są powiązania między hubami. No i oczywiście jak zaprojektuję sobie model w ten sposób, no to też później jakąś warstwę prezentacji dobrze mieć, żeby ten proces analizy danych był wy-, wydajniejszy. Bardzo modnym rozwiązaniem aktualnie jest też O B T, od angielskich słów One Big Table, czyli nie bawimy się za bardzo w modelowanie danych, czyli po prostu wrzucamy dane do bardzo szerokiej tabeli, czyli takiej, która ma dużą liczbę kolumn. Tu oczywiście będą dane bardzo redundantne, bardzo często będą się powtarzały te informacje, ale ponieważ storage, czyli przestrzeń dyskowa jest teraz tania, no to się tym nie przejmujemy, a mając taką postać bardzo zdenormalizowaną, no unikamy łączenia tabel, czyli wykonywania w S Q L-u instrukcji join, żeby z, później zoptymalizować niejako ten proces analizy danych, możemy taką dużą tabelę partycjonować, czy ją oczywiście indeksować.
I to są cztery takie podstawowe metody modelowania danych. Oczywiście w praktyce rzadko występuje taki model stricte teoretyczny, zazwyczaj mamy do czynienia raczej z jakąś hybrydą, czyli łączymy sobie jakieś tam elementy poszczególnych tutaj tych, tych modeli. Warto jednak więc, żebyś rozumiał, czym jest warstwa stagingu, integracji i prezentacji danych. Tu mamy przyrost danych, tutaj mamy takie uspójnienie danych do spójnej postaci bez względu, z jakiego systemu źródłowego dane pochodzą, a tu mamy warstwę prezentacji, czyli najczęściej jakąś warstwę zdenormalizowaną i u Kimballa widzimy, że bardzo często ta warstwa integracji i prezentacji stanowi jedność, no bo kiedy tu już mamy data marty, czyli takie mini hurtownie danych, o Kimballu się mówi, że to jest tak zwany konglomerat data martów, czyli inaczej mówiąc, że cała ta hurtownia danych to są zbiór data martów, które są powiązane przez specjalny rodzaj tabeli wymiarów jak Conformed Dimension. <laughs> Ja wiem, że zaczyna się robić trudno, ale ja chciałbym się skupić tylko na podstawach, bo o każdym z tych podejść to można oddzielne <laughs> szkolenie nagrać i książki też bez problemu znajdziesz, jakby Cię więcej interesowało. Przechodzimy dalej. Chciałbym Ci teraz opowiedzieć o różnicach, jeśli chodzi o klasyczną hurtownię danych i nowoczesną hurtownię danych, bo tych różnic jest bardzo wiele. Bardzo często na rozmowach o pracę pojawiały się pytania też, czym się różni na przykład E T L i E L T i ja w tym momencie chciałbym Ci te wszystkie kluczowe różnice tutaj uwypuklić. Więc jeśli chodzi o hurtownię danych, to wszędzie model jest ten sam, że mamy jakieś źródła, mamy tutaj hurtownię danych, z której później przygotowujemy dane do analizy i procesem reverse E T L możemy, nie zawsze, to gdzieś tam z powrotem te dane wrzucać do tych zewnętrznych aplikacji. Ale na czym się kończą podobieństwa, zaczynają się różnice, bo jeśli chodzi o klasyczną hurtownię danych, to po pierwsze jest to bardzo często hurtownia on-premise, czyli nie cloudowa, czyli taka, gdzie kupujemy serwer i ją sobie instalujemy. Jest to hurtownia, która jest zbudowana w oparciu o podejście rekordowe, a nie kolumnowe, czyli wewnętrzna architektura tabel wymusza jakby na nas to, żeby oszczędzać ilość czytanych rekordów. Im mniej czytamy rekordów, tym lepiej. Natomiast to, czy czytamy jedną, czy wiele kolumn, nie ma to znaczenia. W kolumnowych hurtowniach danych jak Snowflake, Google BigQuery czy Redshift jest na odwrót. Tam nie musimy się martwić o liczbę odczytywanych danych, a raczej, żeby oszczędzać ilość kolumn, które odczytujemy. Więc w klasycznych hurtowniach właśnie tam korzystamy z Oracle'a, S Q L Servera, jakiś Greenplum, e, Teradata. W nowoczesnych jest to Snowflake, jest to Google BigQuery, jest to Redshift, też jakieś rozwiązanie Microsoftowe. I teraz proces, który ładuje tu dane, to jest proces E T L od słów Extract, Transform, Load, czyli wybierz dane, przetransformuj je i załaduj. I jak możesz zauważyć, kiedy mamy dane w warstwie stagingu, to wiadomo, że do tej warstwy integracji musimy je przetransportować, więc ten E T L nie oznacza tej warstwy transformacji, a tę tutaj, bo kiedyś w przeszłości, kiedy powstawały te hurtownie danych, nie było tak, że ten storage był tani.
To znaczy trzeba było sporo pieniędzy płacić za to, żeby móc wiele danych przechowywać, więc trzeba było ten storage oszczędzać. A jak go oszczędzić? No nie wrzucaliśmy na przykład wszystkiego, czyli jak jakaś się dana zmieniła gdzieś tu w źródle, a ja nie wiedziałem, czy ja ją będę do analizy potrzebował, no to ją mogłem na przykład tutaj w tym momencie odfiltrować, czyli wybierałem procesem change data capture dane. Tutaj na zewnętrznym serwerze, w często jakimś narzędziu E T L, na przykład w Informatica Power Center, mogłem sobie tam dane na zewnętrznym właśnie serwerze, oddzielnym komputerze, który był w stanie te dane obrobić, odfiltrować dane, trochę je nawet uspójnić, jaką wstępną taką transformację zrobić, a następnie załadować do warstwy stagingu i tu dalej sobie te dane przepływały a, aż do warstwy prezentacji. I takie podejście E T L też często jest batchowe, to znaczy batchowe, że ten proces uruchamiamy na przykład co godzinę, co dzień, co tydzień, co miesiąc. Więc jeśli coś zmieniło się w źródle, to w zależności od częstotliwości tego procesu ja tą zmianę widziałem. W warstwie integracji najczęściej mieliśmy tu do czynienia z modelem Inmona albo Kimballa. A jeśli chodzi o podejście bardziej nowoczesne, to po pierwsze, tak de facto nie tyle mamy do czynienia z hurtownią danych, co z Lakehouse'em. Lakehouse to jest taka połączenie data lake'u i hurtowni danych. A sam data lake to jest po prostu miejsce zazwyczaj w chmurze, w na przykład Azure Blob Storage, Google Cloud Storage albo na przykład w A W S-ie mamy S trzy, gdzie przechowujemy pliki, najczęściej w postaci jak Avro, Parquet, O R C, czyli takie, które są zoptymalizowane właśnie pod te kolumnowe hurtownie danych, czyli też mamy źródła danych i je wybieramy, natomiast nie robimy żadnej transformacji, tylko ponieważ storage jest tani, to to, co się zmieniło, to my wrzucamy. Może niektóre dane są niepotrzebne, może są zbędne, ale jakby się okazało, że jednak będą nam potrzebne, bo po roku stwierdzimy, to by się nam przydało, no to tu jesteśmy już, że tak powiem, w lesie, no bo nie mamy tych danych u siebie tu w stagingu. Natomiast tutaj, kiedy je przechowujemy wszystko, no to jesteśmy w stanie za jakiś czas nawet podjąć decyzję, a dobra, przeładujmy jakiś proces od nowa, uwzględniając jakąś nową, nowy atrybut. Więc data lake to jest po prostu takie miejsce, gdzie przechowujemy dużą ilość danych w plikach w ich natywnej postaci, bez żadnych transformacji. Dla, więc dlatego też mamy do czynienia z procesem E L T, a nie E T L, bo wybieram dane i je od razu ładuję. Później je może przetransformuję gdzieś tutaj, ale na ten moment nie muszę się tym martwić, tylko ładuję dane i o tym zapominam, więc mamy E L T. I różnica między E T L i E L T nie sprowadza się więc tylko do tego kolejności operacji, że tu jeszcze transformuję, zanim coś wrzucę, a tu wrzucę, a dopiero później transformuję, tylko również, że musisz pamiętać, że tu na zewnętrznym serwerze były wykonywane jakieś operacje transformacji ograniczające ilość tych danych, albo po prostu no, ta wydajność hurtowni danych nie była wystarczająca, żeby móc sobie poradzić z taką ilością danych, więc tu je trzeba było na przykład też agregować. Jak mówiłem, mamy podejście kolumnowe, nierekordowe, mamy tutaj hurtownie w cloudzie najczęściej, a nie on-premisowe, no i to są inne hurtownie danych jak Snowflake, Google BigQuery czy Redshift, no i też Warstwa integracji to często nie jest właśnie inmon czy Kimball, ale Data Vault, czyli nowsze podejście, które już kilkanaście lat ma, a inmon, Kimball kilkadziesiąt, albo One Big Table. Tu oczywiście też mamy do czynienia z transformacją. No i finalnie też tam dane w zależności od podejścia musimy w jakiś tam sposób zaprezentować, jakiś data marcik stworzyć, żeby te dane było wydajniej analizować. I ostatnia jeszcze jest różnica, tu mamy batch, a tu mamy stream, bo to oznacza tyle tylko, że o ile E T L działał batchowo na zasadzie, no dobra, uruchom się codziennie albo co godzinę, co trzy godziny, to stream działa w ten sposób, że jak tylko coś się zmieni na źródle, to my to tutaj zasilamy. I tu możemy wykorzystywać na przykład Kafkę do tego, tak? Czyli jakieś systemy takie, które służą do wymieniania informacji w czasie rzeczywistym. No i też warto pamiętać, że to są takie rozważania teoretyczne, to jest pewne uogólnienie, no bo nic nie szkodzi na, na przeszkodzie, żeby proces E T L też był w takim wariancie strumieniowym. Natomiast co do zasady, to jest takie podejście stricte klasyczne, a to jest dużo bardziej nowoczesne. Więc Lakehouse w tym nowoczesnym podejściu jest to powiązanie, jest to połączenie data lake'u i hurtowni danych, czyli tutaj korzystamy z tego nowoczesnego rozwiązania, że możemy wrzucić dane i zapomnieć na razie o transformacji. Po prostu mamy pewność, że mamy wszystkie dane, to wszystko działa w czasie rzeczywistym. Łatwiej jest też pracować z plikami pod tym kątem, jeśli chcemy je skopiować na różne środowiska, na przykład deweloperskie czy testowe, ale jednocześnie korzystamy z, powiedzmy to, klasycznej hurtowni danych, w tym sensie klasycznej, że operujemy na S Q L-u, na tabelkach. No i takie rozwiązanie Data Lake plus hurtownia danych nosi nazwę Lakehouse. W tym momencie więc może pojawić się u Ciebie w głowie pytanie, no dobra, ale to co ja muszę wiedzieć, co ja muszę umieć, żeby pracować z hurtownią danych? I tu jest różnic bardzo dużo, jeśli chodzi o klasyczną i nowoczesną hurtownię danych, więc je rozdzieliłem. Punktem wspólnym na pewno jest to, że wszędzie musisz rozumieć koncept hurtowni danych E T L, czyli czym jest tabela faktów, wymiarów, czym w ogóle jest hurtownia danych, czym jest proces reverse E T L, change data capture, czym są narzędzia E T L. To wszystko musisz wiedzieć, rozumieć bez względu na to, z jaką hurtownią danych będziesz chciał pracować, nie wspominając oczywiście do S Q L-a, o S Q L-u, ale do tego zaraz przejdziemy. Jeśli chodzi o systemy bazodanowe czy hurtowniane, no to te klasyczne to jest Oracle, S Q L Server, Teradata, nowoczesne Snowflake, Google BigQuery, Amazon Redshift. Oczywiście ich jest też więcej, to tylko te takie, powiedzmy, najpopularniejsze. Inne są też narzędzia, które służą do procesu E T L, bo możemy oczywiście proces E T L wykonywać, powiedzmy to ręcznie, kodowo, gdzie będziemy na przykład w P L S Q L-u tworzyć procedury, funkcje i zapewniać przepływ danych, ewentualnie posiłkować się jakimiś skryptowymi językami. Natomiast często jest tak, że używamy tu narzędzi E T L, na przykład Oracle Data Integrator. No i tu też się możesz domyślić, że jak pracujemy na Oracle, to najczęściej będzie to Oracle Data Integrator. Jak będziemy pracować z S Q L Serverem, to być może będzie to S Q L Server Integration Services. Ale też są narzędzia takie, że tak powiem, niepowiązane stricte z jakąś hurtownią danych, jak na przykład Informatica Power Center. I tu mamy all-in-one, bo wszystkie te narzędzia służą do tego, żeby Zaprojektować C D C, eksport danych, ich transformację i orkiestrację. W nowszych systemach tu mamy dużo większy poziom specjalizacji. Czyli po pierwsze mamy narzędzia do tego, które służą, żeby zbudować taki przepływ change data capture. Mamy narzędzia do ładowania danych do naszej hurtowni, to się nazywa data ingestion, jak Fivetran czy Stitch. Mamy narzędzia do transformacji danych, czyli do wykorzystywania S Q L-a, żeby te dane do tej docelowej postaci w warstwie integracji wrzucić, jak na przykład D B T. No i mamy jeszcze proces orkiestracji, który, że tak powiem, te wszystkie poprzednie elementy składowe musi też zaorkiestrować i mamy tu Apache Airflow czy Dagster. Jeśli chodzi o programowanie, wszędzie jest potrzebny S Q L, natomiast tutaj, jeśli to jest hurtownia taka on-premisowa, to wystarczy nam bardzo często P L S Q L, może Transact S Q L albo właśnie jakieś języki sk-, skryptowe. Natomiast w nowoczesnych hurtowniach S Q L jest potrzebny. Zamiast tych języków programowania zazwyczaj się używa dziś Pythona. Bash jest potrzebny raczej z tego powodu, że jest to środowisko cloudowe, więc tutaj gdzieś przy C I C D często te chmura, czyli tak naprawdę maszyny jakieś, które używamy wirtualne, często linuxowe, gdzieś tam, no wymagają od nas znajomości Basha, żeby pewne jakieś nawet procesy C I C D tworzyć. No i też narzędzie do strumieniowania, jak na przykład Kafka, dobrze jest znać. No i ponieważ mamy też do czynienia z, w Lakehouse z środowiskiem chmurowym, no to musimy jakieś podstawy z którejś z A W S-a, G C P czy Azure znać. Do tego dochodzą narzędzia na przykład do Infrastructure as Code, typu Terraform, do konteneryzacji, do procesów C I C D, na przykład GitHub Action albo Azure DevOps Pipeline, czyli takie rozwiązania, które pozwalają Ci cały proces zautomatyzować, gdzieś go skonteneryzować i, że tak powiem, zbudować w taki nowoczesny sposób, gdzie mniej musimy się martwić o całą infrastrukturę, a raczej skoncentrujemy się na tym, żeby po prostu te dane przetwarzać czy je analizować. Oczywiście bardziej szczegółową wiedzą na każdy z tych tematów dzielę się w tematycznych newsletterach, w który otrzymasz w każdą środę, jeśli się na newsletter zapiszesz. No i oczywiście tam też informuję o zapisach na szkolenia, gdzie kompleksowo już omawiam wszystkie te tematy. Jeśli by Cię tego typu wiedza zainteresowała, to gorąco zachęcam, żeby właśnie na ten mailing się zapisać. Oczywiście tu nie ma też wszystkiego, no bo jeśli jednym z Twoich źródeł wiedzy będą narzędzia na przykład Big Data albo bazy NoSQL, no, no to wiadomo, że musisz je też znać, a ja tu tego nie wymieniłem, natomiast to są takie podstawy podstaw, które starałem się <laughs> jak najszybciej Ci przekazać, a widzę, że to już trwa prawie <laughs> trzydzieści minut.
Jeśli udało Ci się dotrwać do tego momentu, to chciałbym te, Cię też zaprosić do zapoznania się z innym moim materiałem, w którym wyjaśniałem, czym jest i jak działa indeks w S Q L oraz jak tworzyć skrypty S Q L, bo ta wiedza bardzo Ci się przyda. Miłego bazodanowego dnia. Cześć!